Taką dużą dupę miała.
Ale jak dużą? No jaką? Taką, taką wielką. No co ty, taką?
Moi drodzy, pomódlmy się do kolacji. Siema Andrzej, ty słuchaj, chora akcja jest. Pamiętasz, jak na Kawalerskim żeśmy tą blondynę poznali? Ty złapała mnie gdzieś na necie i pisze, że w ciąży jest, test ciążowy zrobiła. Mówi, że tej nocy tylko my żeśmy we dwóch ją pukali. Kurwa, co teraz robić, ty mi powiedz.
Co się patrzysz jak szpak w pizdę? No wlazłeś, to się patrzę, nie? Jak matka nago chodzi, to się nie patrzysz.
Młody wali ze mną koks?
Tato, ale mam przecież dwanaście lat.
Wiedziałem, że jesteś pizda, nie chłop.
Czemu walisz kunia? Nie walę. Walisz, tam jest kamera, kurwa.
Ruchałem dziś twoją siostrę. No i chuj, ja ruchałem twoją żonę. Jutro rucham ciebie.
This is the part where you run away.
And stand!
O Boże, dzisiaj piątek trzynastego. My się na pewno rozbijemy. Wypuśćcie mnie!
Proszę przestać ogarnąć się ludzi, pani straży!
No co pani robi, to czas podejściem, proszę mnie puścić.
Wypuśćcie mnie! Zamknij kurwa ryszma, to bo ci jebnę!
Tutaj jedziemy? Tak, tam w prawo skręcamy. Kto to kurwa jest? To mężowie żon, które wyruchałeś na Messengerze Adonisie.
Mm, jak masz na imię? Ja Janusz, a ty sąsiad. O kurwa. Co ja najlepszego zrobię?
Noż kurwa, człowiek ma wolne, może się wyspać, to się drze jebany. Ja pierdol. Halina! Gdzie jest moja kurwa siekiera? Przerobię z kurwa syna na nuggetsy.
Jebać kurwa wszystkie psy, bo wkurwiają mnie jak ty. Lepsza już jest nawet świnia, bo nie zesra się na dywan. Miau, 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 miau.
Aha, jestem człowiek pająk. Jak pająki. Lubię się spuszczać.